Dzisiejsze spotkanie z K H Energą Toruń miało na pewno bardzo dużą stawkę, bo zwycięzca kończył pierwszą rundę na drugim miejscu w tabeli. No i wy chyba dzisiaj tą stawkę i tą presję związaną z tym meczem no zdecydowanie lepiej udźwignęliście niż, niż rywale.
Tak, jak najbardziej. Ta, ta presja była dość duża, ponieważ no wiadomo, to był mecz o drugie miejsce, koniec kolejki. No i każdy by chciał wygrać w tym meczu. My mieliśmy tą przewagę, że gramy u siebie. E, goście musieli, wiadomo, jechać e, dość długo do nas. Mieliśmy tą przewagę, wykorzystaliśmy ją tak, jak trzeba było i, i cieszymy się z tego drugiego miejsca dzisiaj.
Na trzecią tercję, gdy rywal zmienia bramkarza przy tak wysokim waszym prowadzeniu, to jaki on sygnał wam wysyła? Czy to jest bardziej sygnał e, tutaj już chyba nic nie ugramy, czy bardziej my ciągle jeszcze walczymy o to, żeby, żeby coś ugrać?
My w taki sposób na to na pewno patrzyliśmy, że po prostu wszedł nowy bramkarz, trzeba wywrzeć na nim presję, bo wiadomo, e, dwie tercje nie bronił. E, no i, no i chcieliśmy po prostu e, tą presję na nim, e, tę pre, tę presję jakby dać na niego, żeby, żeby on nie czuł się pewnie w tej bramce, bo wiadomo, bramkarz, który wchodzi na ostatnią tercję, nie czuje się pewnie i im więcej byśmy strzelali, tym myślę, że jeszcze można było więcej goli strzelić.
Unia Oświęcim to jest drużyna, która zawsze walczy o te najwyższe cele, zawsze tym celem nadrzędnym jest mistrzostwo. Po pierwszej rundzie jesteście na drugim miejscu. Podsumujesz tą rundę jako rundę udaną, czy rundę, w której mogliście jednak zrobić coś jeszcze lepiej?
Myślę, że naprawdę mam bardzo mocną drużynę w tym roku i że, i że możemy walczyć o najwyższe cele. No i tu, tu, nie chodzi, tu nie chodzi o zawodników, o, o pieniądze, o takie rzeczy. Chodzi o takie rzeczy, że po prostu jak się jest drużyną, się jest taką rodziną, wszyscy są razem i, i funkcjonujemy jak rodzina, to wszystko powinno iść tak jak, tak jak sobie planujemy i przede wszystkim musimy trzymać się planu tego, co, tego, co trener mówi. No i, i można się cieszyć z tego drugiego miejsca na koniec tej kolejki.
W tym sezonie dostajesz e, e, więcej szans gry, dostajesz szansę gry, można powiedzieć, że już jesteś chyba takim regularnym e, zawodnikiem tej pierwszej drużyny. E, czujesz, że jesteś w stanie się tutaj dużo nauczyć? Bo jednak tych minut, e, w zależności od meczu, dostajesz czasami więcej, czasami mniej. E, no ale właśnie, ale dostajesz te szanse.
E, tak, jestem bardzo wdzięczny wszystkim, którzy, którzy mi zaufali, bo, bo jednak jest, jestem jeszcze młodym chłopakiem i, no i, i cieszę się z tego, że dostaję te szanse, ponieważ to, to nie jest już juniorski hokej i naprawdę tutaj jest bardzo duży przeskok, jeśli chodzi, możemy nawet porównać tutaj pierwszą ligę do Ekstraligi i naprawdę przeskok jest ogromny, także Cieszę się, że w ogóle mogę trenować z tymi chłopakami, a to, że dostałem dzisiaj szansę gry i wychodziłem tak naprawdę regularnie w meczu ekstraligowym o taką stawkę, no to mnie może tylko cieszyć i motywować do dalszej ciężkiej pracy.
Trener Zupancic czy trener Majkowski? Który z nich um, kładzie większy nacisk na twój rozwój, od którego się więcej możesz nauczyć?
Myślę, że, że obaj trenerzy e, chcą, żebym się rozwijał. E, na pewno, na pewno z trenerem Majkowskim więcej rozmawiam, po każdym treningu praktycznie zostaje ze mną i, i ćwiczymy różne rzeczy, także jestem mu za to bardzo wdzięczny, no bo, bo to jest właśnie bardzo ważne, żeby nie tylko trenować podczas treningu, ale też udoskonalać się w tym, w tym co robię, co robię jakby gorzej, no i, no i cieszę się po prostu, że, że mam takich e, dwóch trenerów wokół siebie, no i chcę tylko przy takich trenerach ciężko pracować i, i nie myślę o niczym innym.